Hej, hej, witajcie moi kochani. Myślałem nad tym, żeby nagrać Brawl Stars, ale po dwóch grach na początku, gdzie w pierwszej na, najpierw internet gra stwierdziła, że jest zły, a potem się zawiesiła kompletnie, stwierdziłem, że podziękuję. Jak widzicie, powroty do Brawl Stars są bardzo fajne. Tak fajne, że nawet nie chce mi się do niej wracać. Oczywiście udało mi się jeszcze zagrać jedną grę normalnie, w której oczywiście moi teammateci, mając dziesięć klejnotów, władowali się, a raczej jeden się władował w przeciwnika, w trzech i zginął i no i, i musiałem to nadrabiać. Także jak widzicie, Brawl Stars dalej w formie, nie ma co, czyli na pewno do niego nie wrócę, już wolałbym nawet grać w symulator kamieni niż w Brawl Stars, bo poziom intelektualny na graniu solo jest naprawdę wysoki, nie powiem. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby wygrywać. Trzeba grać albo teamem, a jak gracie solo, to nie wiem, chyba cheatować albo nie wiem. Dobra, sprawdźmy sobie. Net jest włączony, nagrywka jest włączona. Dobra, zagramy sobie dzisiaj w Among Us. Tak jak mówię, chciałem zagrać w Brawl Stars, no ale jak widać Superkel sam zdecydował, że woli jednak mnie zdenerwować i pokazać mi, że no, w grę jednak nie da się dalej grać, że jest taka sama, jak ją zapamiętałem. Wejdźmy sobie tu, bo tu jest dużo osób. Gra jest pełna, no dobra. Hmm, poczekajcie, wejdźmy sobie tu może. Tu nie powinno być gry pełnej. Dobra, mamy piętnaście osób. Poczekajcie, zobaczymy sobie plus minus jakie są ustawienia. Okej. No szybki ten, szybki. Dobra, zobaczymy co, kto będzie w ogóle impostorem. Pewnie nie my, bo już długo nie graliśmy. Nie, jesteśmy crewmate'em i z piętnastu osób mamy jednego impostora, dobra. No wiem, wiem, że mój to crewmate. Hmm, poczekajcie, dlaczego nie mogę? A, trochę... Ale poczekajcie, dlaczego to jest takie małe? Muzykę sobie wyłączymy. Nie, nie joystick, ale powiększymy sobie, bo takie trochę małe jest. Nie wiem czemu. O, poczekajcie. O Jezu, ale to jest szybkie. Nie, dobra, poczekajcie, bo to jest leave game, bo to jest trochę za szybko, ja nie będę tak biegał. Mm, dobra, wejdźmy tu, choć tu chyba będzie pełne. No właśnie, tak się spodziewałem. Mm, może dwóch impostorów, będzie ciekawiej. Dobra. Powinno dołączyć? Nie, oczywiście, że nie, bo po co? Mm, <laughs> dobra, tu może? No jest, no to po co pokazuje, że jest wolne miejsce, jak nie ma wolnego miejsca? Ja nie rozumiem tego. Dobra. Zobaczmy, jaką mamy prędkość chodzenia. Co oni, kurde, takie wszystkie mają poustawione szybkie jakieś. Hmm, poczekajcie.
Nie, poczekajcie. Wyjdziemy, bo jakieś szybkie w ogóle. Quick chat on. Ja dlaczego tylko... Uh-huh. Jest dobra, okej. Okay. Zobaczmy, tu wejdźmy. Dwóch impostorów, mamy wszystko dołączone. Zobaczymy jakie... O, i tu jest, i tu jest w miarę fajnie, bo tu jest, zobaczcie, normalny taki speed. Mnie to zawsze denerwuje, jak jest taki super mega speed i trzeba się biegać, jakby ktoś miał, nie powiem, jakieś kurna upośledzenie. Dobra. No dawaj. Mm. Tak, wiem, że jest quick chat only, spoko. Mm. Dobra, okej. Czyli nie będziemy mogli za bardzo pisać, będziemy musieli czatu używać. W sensie czatu, że tych quick chatów. Mm, no co jest, oni się połączyli, czy się nie połączyli w ogóle? Co tu można zrobić z tym? A, nic nie można zrobić z tym. No halo, zacznie się ta gra, czy będziemy tak czekać? O, chyba włączył. Albo wyszedł z gry. Nie, dobra, rozpoczął. My jesteśmy, uwaga, Crewmate'em. Dobra, czyli z piętnastu osób mamy... Hmm, wiem, że jestem Crewmate'em, dobra. Czyli pokaż mi najpierw... Yy, tutaj pójdziemy do admina. I ojej, poczekajcie, nie to. Tu chciałem, myślałem, że tu jest to zadanie. O, widzę, że też trochę wygląd się pozmieniał, no. Mm, to slow. A teraz będzie, no właśnie, ja to mówię, to mnie trochę denerwuje, bo raz jest tu slow, raz jest tu fast. Dobra, mm, pójdziemy sobie do O dwa chyba. Mm, dobra, pójdziemy sobie do O dwa. I, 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 a nie, dobra, tu jest w sumie bliżej, to sobie postrzelamy. Jesteśmy w weapons, dobra. Mm, choć jako, że nie możemy pisać, to może być tak... Oj, poczekajcie, bo nam to przelatują tak, że ja nawet trafić nie mogę. O, dobra, wszystko, a nie, dobra. Jeszcze tam, dobra, ładnie. To teraz sobie pójdziemy do O dwa. I wypuścimy sobie to. O, dobra, ja byłem w O dwa, poczekajcie. No, odpalaj czat i ja sobie location more O dwa. Bo nie mogę pisać, nie? Nie, nie mogę, mogę tylko używać tego. A poczekajcie, czy ja mogę wskazać kogoś? I didn't report body. Uh, don't vote. Back. A, je, a jest, mogę wskazać, dobra. Ale to muszę patrzeć w takim razie na ich nazwy. Mm, ale na kogo głosujemy, bo ja nie wiem. Mm, ale impostor, kto? Kto? Kto jest impostorem? Nie wiem, ja to na razie się wstrzymuję, no bo to nie jest... Wstrzymuję się na razie.
Bo nie mam zielonego pojęcia, kto mógłby być impostorem. O, widzę, że ping ładnie skacze. Nie powiem. Bardzo ładnie skacze. Jak dwieście pingu. Dobra, poczekajcie, spróbujemy się przełączyć może na ten internet zwykły, mój. Przełączył się. Dobra, przełączył się chyba. Ajajaj, nie, wyszedł z gry? Aj, dobra, to przepraszam was najmocniej. Myślałem, że nie, nie wyrzuci mnie z gry, myślałem, że się przełączy na spokojnie. Dobra, mój błąd, ale to naprawimy to teraz. Mogłem się nie spodziewać tego. Przecież gramy z Polakami? Chyba ta, nie wiem. Co za różnica. Jak nie, to po angielsku będziemy cisnąć, nie ma problemu. Czekajcie, no, polećmy. I kim będziemy? Kim? Crewmate'em. Dobra, spoko. Mm, fajnie, no. A, już widzę, ktoś opuścił grę, bo myślał, że będzie impostorem, a mu nie wyszło. Polecimy sobie najpierw do admina. Widzę, że ruch też jest w miarę fajny, w sensie nie jest za dużo. O, kolejny odszedł, bo nie jest impostorem. Dobra, polecieliśmy i polecimy sobie teraz może do O dwa, tak jak ostatnio. Hmm. Jeden widzę stoi cały czas. Tamten nie wiem co robi, nie wiem czy tam w ogóle zadanie jest, poczekajcie, no może jest, nie wiem. Czekajcie, tak zrobimy, tak zrobimy, tak zrobimy, tak z... no, dawaj. Dobra, złapał go. Gitara. Wiecie co, on mi się wydaje podejrzany, ten co tam za mną łazi, bo on ciągle jakoś dziwnie. Dobra, jesteśmy w kafeterii. I chwilowo możemy pójść sobie... O! Ale dlaczego on kliknął Emergency Meeting? Location, um, kafeteria. Dobra. Zobaczymy co nie... O, widzę ping dalej wysoki. Mm, no. Kto może... Nie wiem. O, mamy dwóch. Nie, nawet więcej. Zobaczcie, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, ale odejmijmy dwóch, dlatego że... Yy, ten... Może odejmijmy sobie dwóch, bo przecież wyszli. No, teraz trzech. Born level? Dobra, no dobra, okej. No. Dobra, no to możemy na niego zagłosować, choć nie wiem, czy nie jestem pewny. Eee, zaraz zobaczymy. Zresztą ile jeszcze osób? Trzy osoby muszą zagłosować. Zobaczymy, czy to on. Szczerze mówiąc, ja bym nie stawiał na nikogo. Może na tego, poczekajcie, gdzie on jest? Tego, co się ze mną kręcił. Tylko nie pamiętam już, jakiego on był koloru. Hmm. Dobra, wywalimy go chyba. Nie wiem, czy, czy będzie skip może? Nie wiem.
Czekajcie, czy to on był? A, no nie był, czyli popełniliśmy błąd, okej. No to mamy problem. Poczekajcie, który się za mną kręcił? Ale, ale to się tak gra kończy, no kurde. Zamiast poczekać czy coś, nie wiem, mieć fan z gry, to oni wychodzą wszyscy naraz, bo przecież, bo ja nie byłem impostorem, to ja nie będę grał. No i tak się kończy potem. O, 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 co on się tak kręci? Coś mi ten różowy tutaj śmierdzi. Kabelki sobie podłączę. Podłączymy sobie kabeleczki i będzie gites. Co pójdziemy? Pójdziemy sobie na pewno... No ja tym razem byłem w... Poczekajcie, no znowu byłem w kafeterii, a gdzie miałem być? Griff. Poczekajcie, zobaczymy w ogóle jak on się nazywa, bo ja to nie wiem. Fioletowy mi się tak kojarzy, fiolet. No bo ten, ten się jakoś kurna kręcił, widział. Zresztą sami widzieliście, on się jakoś dziwnie kręcił. Przy nas, nie, nie wiem czemu. Może nie miał nic na sumieniu, może nam się wydaje, ale dziwnie się kręcił, no bo jak przyszedł teoretycznie zadanie robić, to dlaczego się kręcił w miejscu i tak kurde stał i się zastanawiał. Eee, kiedyś to się fajnie grało, pamiętam. Jeszcze dawno temu jak się grało w Among Us, to było fajnie. To były gry, a teraz, teraz to niby też dalej jest fajnie, ale kiedyś to się grało dłużej. Ludzie mało wychodzili, praktycznie w ogóle nie wychodzili. Jak trafiali crewmate'a, to grali, a tutaj widzę, że już na początku gry, jak ktoś nie dostanie impostora, to już obrażony wychodzi, zresztą sami widzicie. Uwaga. O Jezu, ale to był, o Jezus Maria. On nie był impostorem, o Jezus Maria, to już jest koniec gry. No ale przecież on się tak dziwnie kręcił, no to co ja miałem zrobić, no. Przecież, no Jezu. Przecież on się tak dziwnie kręcił. On tak dziwnie się kręcił, no ja myślałem, że to on był, o Jezu. Ale my mamy przewidywalność w tym, no. Jak widzicie, bardzo dobrze nam idzie. No, a czy, kto był? No, może po fiolecie bym się spodziewał, ale nie spodziewałem się po czerwonym. O, levele wprowadzili, no wcześniej tego... A co można za te beansy kupić? Poczekajcie. Mm. A, nie wiem, co za te beansy można kupić. Mm, nie wiem. Dobra, mm, poczekajcie, zrobimy tak, tak, odświeżymy. To już pewnie będzie pełne. A o, nie, udało się. Na minimalnym się udało bić. O, no to szybkie jest to chodzenie, ale może być. O, i bardzo szybko zaczęliśmy kolejną grę, fajnie. Mam nadzieję, że to trochę dłużej to zajmie. Poczekajcie. Jesteśmy znowu crewmate'em, czemu mnie to nie dziwi? Choć w sumie ja to chyba wolę być crewmate'em, bo trzeba myśleć. O, i widzicie, już ktoś wyszedł.
Wolę być crewmate'em niż impostorem, bo, bo impostorem to trzeba kombinować, a tutaj sobie chodzicie i jest git. Ej, początek gry i z piętnastu osób robi już się od razu trzynaście, bo przecież jak on nie dostał impostora, to on będzie zły. I on sobie wyjdzie z gry. Nie wiem, skąd oni biorą przyjemność z takiej gry, jak oni wchodzą do każdej gry i... O! Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Location, kafeteria, git. Mm, zobaczymy. O, można sobie kustomizować te, te tła. Widzę, dwóch ma już zrobionych. Czekajcie, bo oni coś tam piszą, a ja... Aha, yy. No fajnie, Rothari, ale co nas to obchodzi? Mm, wiecie co? Mm, ja bym się jeszcze wstrzymał. Ja się wstrzymuję od głosu, bo nie mam zielonego pojęcia, kto to może być. Dopiero zaczęliśmy, a, a ja nie wiem, już kogoś wywalają, ja mm, praktycznie się wstrzymuję, bo nie wiem. O, no, nieźle wytypowali, nieźle. Całkiem szybko poszło. Ja się wstrzymałem dosyć słusznie, no bo mówię, no nie chcę nikogo bezpodstawnie oskarżać. Żeby potem nie było, bo w ostatnim meczu no, żeśmy trochę nieładnie zrobili. W sensie, no cóż, no na tym polega ta gra, tak, ale... Przecież, bo elektryka padła, a my nie pójdziemy sobie nigdzie indziej, bo... <laughs> O, ulubiony ten. O! Yy, nie wiem, kto, kto zabił. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Poczekajcie, ktoś go chlasnął, ale... Yy, mówicie, że... Poczekajcie, nie wiem, kto go w ogóle... Long class, yy, long class, long class, long class, yy, dobra. Wiecie co? Mm, long glass, gdzie jest ten gościu? O, jest long glass, dobra. To zagłosujemy na niego, choć nie mam zielonego pojęcia, bo nie patrzyłem, kto zrobił ruch. Dużo nas wtedy było. I szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, kto mógł to zrobić. Oj, przepraszam was. No, no to mamy odpowiedź już, kto jest impostorem. Prawdopodobnie jest to ten na R. O ja nie pamiętam jego niku. Mm. Dobra, zaraz sprawdzimy. Najpierw może naprawmy światło, bo widzę, że nic nie widać.
O, ładnie naprawione. No ej, no to co, co to ma być za naprawianie? Co oni odwalają w ogóle? No, brawo, jesteście super. Po czterdziestu razach wam się w końcu udało. A, no gdzie ja byłem? Nie mam zielonego pojęcia. Czekajcie, on pewnie, bo my wszyscy grupą szliśmy, no to raczej on powinien widzieć. Yy, Rost yy, Harry, tak? Jak bierzemy? Yy, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, bo mnie tam nie było. Ale skoro przy ostatnim razie on mówił, że, że to tamten. Dobra, wiecie co, poczekamy. Bo skoro Rust Harry mówił w ostatniej grze, że to tamten, no a potem się okazało, że to jednak nie tamten, no to... To znaczy, że może jest podejrzany. Tylko zobaczymy, czy to się okaże. Rost Harry jest podejrzany, przynajmniej według mnie. A, czyli nikt nie wyleci. Ej, wyspałem się totalnie. No one was ejected. Okej. Czyli mamy remis. Jeden spasował, drugi nie wiadomo co zrobił. Pójdziemy sobie do navigation i zobaczymy, co nam tam wpadnie. O, jest. O, co, co, co? Nie uda... O, no ten gościu to tak trochę podejrzanie tutaj łazi. Zobaczył, że nas jest dwóch i od razu zmienił tor biegu. No ciekawe, ciekawe, nie powiem. Eee, ciągle tylko strzelają, ja nawet nie zdążyłem. A nie, bo znalazli body. Dobra. Ja byłem w navigation. Gdzie jest navigation? I jest gitara. Royal Happy mówisz? Royal Happy. Jest tu, dobra, okej. Skoro mówisz, że Royal Happy, to niech taki będzie. Tak musimy poczekać. Dobra, dobra. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ojej, ale się nie wyspałem totalnie. Mimo że dziś mam wolne. No to jest, to jest dopiero sztuka, nie wyspać się, jak jest wolno. Genialnie po prostu. Dobra, zobacz. No, no nie wierzę, no co oni robią? No przecież to jest żenada. No i kolejny remis, no. Jak my mamy wygrać, jak on zaraz wygra sam? Drugi remis rzędu, co oni w ogóle odwalają? Ja to nie wiem. Kurde no. Oni odwalają jakąś manianę. Poczekajcie, zrobimy tak. Zrobimy upload, który mieliśmy zrobić wcześniej, ale nam się nie udało. Mhm. Poszło?
Dobra, poszło. Internet załączył. I co my? A, my możemy pójść do Electricala, bo w sumie tylko to nam zostało tak naprawdę. A, nie, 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 nie. O, tutaj. O! Ech, gdzie nie pójdę, to nie widzę nawet akcji, bo kurde... O, no i co? No i takie kurde cwaniaki. Mówiłem, że to jest ten Royal Happy, to nie, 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 nie. To kurde nie, to na pewno nie on, zagłosujmy sobie na Tura coś tam. No i zagłosowali i mają, kurna. Ja głosuję na Royal Happy, bo on tutaj nagle wyskoczył nie wiadomo skąd i, i zadowolony z siebie. Choć ten pomarańcz mnie jest taki trochę suspect, bym powiedział. Ale zaraz zobaczymy, czy się myliliśmy, czy nie. Uwaga, uwaga. No i widzicie, mieliśmy rację. Gdyby się nas wcześniej posłuchali, to by tamten nie padł. Dobra, continue. Awansowaliśmy na następny poziom. O, jeszcze na, na następny też, na czwarty? No nie gadaj, że nam tyle zabrakło. Zobaczcie, ile nam zabrakło. Widzicie, ledwo widać tą kreseczkę. To jest, właśnie to jest jeden z tych momentów w grach, które najbardziej denerwują. Ja nie wiem jak... <laughs> Nie, dla mnie to śmieszy po prostu. Nie to, żebym tam bardzo jakoś chciał grindować, ale dla mnie to jest po prostu zabawne w takich momentach, takie robienie rzeczy. Dobra, mm, no dawaj, startuj, bo mamy piętnaście osób. Miło by było zacząć już grę. I zobaczyć, kogo nam tam trafi. O ile kogokolwiek. Ale nie no. Mhm. Dwóch impostorów, fajnie. No spoko, dawaj, jest git. Przesyłaj. I polecimy sobie tak, chwilę. Gdzie mamy zadanie? Mamy zadanie standardowo w adminie. Mhm. Polećmy sobie tu. Tak i sobie zróbmy o tak. A, tu slow. Dobra, accepted. Gdzie mamy jeszcze zadanie? Mamy zadanie w storage. To pójdziemy sobie do storage. I pójdziemy sobie łączyć kabelki. Co nas tam to obchodzi? Poczekaj, o, dobra. Poszło. A, i musimy teraz tutaj sobie stanąć. Żeby to... Te, a, też połączyć, dobra. Ojej, poczekajcie. Ech, ja sobie spokojnie tu łączę kabelki, a ten, ten. Poczekajcie. Mm, robimy tak, location, admin, admin. Dobra. Mm, o, no to widzę, generalnie można sobie kustomizować te pierwsze, a, z, te z w tle, żeby zamiast białego mieć coś innego, widzę. Dosyć fajny pomysł. Nie wiedziałem, że już wprowadzili, bo nie było głośno. Sławo wam. Nie wiem, ja się na razie wstrzymuję. A ciekawe, czy można na samego siebie zagłosować. Pewnie nie, bo twórcy pomyśleli, że nikt nie będzie taki głupi, ale... Ale możemy przetestować przy następnym głosowaniu, chyba że nas wywalą, to wtedy nie przetestujemy.
O, Royal... A, no tak, bo gramy z tą samą ekipą. Dobra, Same Spite wyleci, ale ciekawe, czy skutecznie, w sensie, czy to był on. A nie, Taj. Dobra, a, a, bo pewnie ktoś też dostał dwa. Dobra. Eee, to polećmy w końcu do tego admina i ja sobie tu połączę te kabelki, chyba że zaraz znowu ktoś padnie. Mm, dobra, polecimy. Oj, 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 oj. O, polecimy sobie tak i będzie git. No kurde, nawet nie zdążyłem dubska ruszyć, no to o co chodzi? Czekajcie, no zrobimy tak, location. Ja byłem w adminie. Swawmutal, mówicie? Eee, no dobra, skoro tak mówisz, to już same spite, same spite. Okej, gdzie jest Sam Spite? Jest tu. Sam Spite, z tego co widzę, w ogóle się nie odzywa. Jest to dosyć ciekawe. Nawet nie mówi, gdzie był. Poczekajcie, internet włączony, nagrywanie włączone, dobra. Yy, nie wyłączyło się na pewno? Bo nie fajnie byłoby stracić takie dosyć duże. Dobra, nagrywa się. Sam Spite wylatuje, zobaczymy, czy był impostorem. No, no i to jest właśnie to, czyli zaraz zobaczymy, kto tam nas najbardziej namawiał na niego i będzie gites. Czyli, czyli on nie był impostorem. Polećmy sobie może do Electricala. Nie jest to bezpieczne, bo jak wiadomo, Electrical to jest najczęstsze miejsce zbrodni. Dobra. Ojej, oj. Dobra, ja byłem w Electricalu, zamknęli nas, ale nie wiem, czy on chciał mnie rozwalić. Czy co chciał mi zrobić? Location, Electrical, Git. Eee, Jezu, poczekajcie, bo ja już sam nie wiem. Dobra, Tarkigan. Mówicie? No dobra, to niech będzie na niego. Choć nie mam zielonego pojęcia, bo jak widzicie, na razie to w ogóle nie mogłem znaleźć ani razu. Mm, nikogo nie widziałem na tym, żeby tam kogoś machnął. Więc nie mam zielonego pojęcia, kto to może być, ale zaufamy tłumowi, bo jednak więcej było na tego Turf Granta. O właśnie, choć... Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże, czy to prawda była, czy nieprawda. Bo został nam jeden chyba impostor, tak? Jeśli dobrze pamiętam. O Jezu, no i to jest właśnie to. Nie, no nie, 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 nie. No to to już jest przegrane raczej, no bo już coraz mniej mamy ziomków. Głosujemy na tamtego typa, bo on tak, on był wręcz przekonany, że to jest ten typ i no jak widzimy był tak przekonany, że nie był. Czyli albo, nie wiem, mu się źle zdawało, albo... Czekajcie, zaraz zobaczymy sobie na czacie, kto tak namawiał na to, żeby wywalić. No to bierzemy Atrio coś tam. Ja przynajmniej na niego głosuję, bo on taki mądry jest, a potem...
Yy, Ad a nie, Adriopad. Dobra, nie mam zielonego pojęcia, kto może być tym. Zagłosujemy na tego. Słuchajcie, w tym czasie ja się schylę po wodę, ponieważ mi się pić zachciało. Pozwolicie. Dobra. Włożymy sobie butelkę gdzieś blisko, bo mi zaschło aż w gardle od tego mówienia. A już trochę gadam, bo nagrywam trzeci odcinek w ciągu bez przerwy w sumie. Znaczy była krótka przerwa, tam trzydzieści minut, ale to wiecie. No, nie był impostorem. No to generalnie mamy już pozamiatane, bo skoro on nie był impostorem, to już zostało tyle osób tak naprawdę, że nie dość, że mamy dwóch impostorów, to jeszcze chyba z pięć osób, także choć nawet nie wiem, czy nie mniej, bo nie liczyłem. Nie, z pięć chyba. Więc jest pozamiatane generalnie. Wystarczy, że chlasną z dwie osoby i G G well play. Koniec gry, everybody pomarańcza. Wiecie co, ja to się zastanawiam, czy ten Royal Happy to może nie jest, bo skoro on... Yy, nie, wiecie co, ja głosuję na Royal Happy. On tak co chwilę klika, co chwilę jest przekonany, że wiecie, że to na pewno był ten, po czym... Po czym potem, no... No widzicie, zaraz zobaczymy, zobaczycie. Wywalał mnie pewnie, bo on pisze. Ale zobaczymy, więc co, poczekamy. My oczywiście nie jesteśmy impostorem, no ale my to wiemy, oni tego nie wiedzą i zaraz zobaczycie. Ja zakładam, że Royal Happy jest impostorem. Ale poczekajcie, zobaczymy sobie. Zobaczymy, co oni zrobią. Dobra. Włączymy sobie kabelki. Tak, oj, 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 tak, dobra. Tak, tak, tak. Dobra, mamy tu jeszcze jakieś zadania do wykonania w reaktorze i w kafeterii. Dobra, okej. Czekajcie, bo nie widziałem, gdzie kliknąłem. Dobra, tu było. O, dobra, emergency meeting. No i dawajcie, zobaczymy, bo to jest w sumie decydujące. O, widzicie, pomyliliśmy się. To jednak nie był ani ten, ani ten. Dobra, awansowaliśmy na kolejny poziom. Szybko te poziomy wpadają. Nie wiem, czy, czy tak zawsze jest, czy po prostu te pierwsze są. Dobra, to w sumie to by było na tyle, czy mi się gra podobała. Podobała mi się, tylko szkoda, że mm, ludzie po prostu wychodzą, jak nie dostaną impostora. No kurde, no wyluzujcie trochę. No przecież to, że nie dostaliście impostora, nie znaczy, że trzeba teraz komuś grę psuć, no. Myślałem, że ta, wiecie, gra polega na tym, żeby jednak tam pograć, wiecie, poszpiegować, pos-, próbować dowieść, kto jest impostorem, no a niektórzy niestety chyba nie mają Nie mają, powinni, inaczej powiem, może nie, nie tak jak chciałem, po prostu powinni zluzować trochę, bo się spinają i tak wchodzą i wychodzą do gry, bo, o, bo się obrazili, bo nie są impostorem. Ja tam gram cały czas, nawet jak jestem crewmate'em, to nie wiem, piąty raz z rzędu to mnie to nie jakoś nie, nie boli, tylko gram, bo chcę sobie pograć, zabić czas, chcę, chcę jakoś tam no, pograć po prostu, o tak to ujmę. Dobra, to, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.